Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku, który będzie podzielony na trzy części, pokażę Wam, jak rysować jabłko, jak rysować jego kształt, jak rysować światłocień na jabłku, jak je wypełnić tonalnie i jak zrobić kompozycję z jabłkiem jako głównym elementem martwej natury. Zapraszam do oglądania. Mam do Was jeszcze jedną prośbę, która jest bardzo istotna, mianowicie pierwsze jabłko malujcie z tutoriala i odpatrujcie. Natomiast w dalszej kolejności, jeżeli będziecie chcieli to robić, to naprawdę bardzo ważne jest, żebyście mieli prawdziwy model ze sobą. Ja pokażę Wam teraz zdjęcia w sekwencjach tych jabłek i proponuję osobom, które dopiero zaczynają malować, żeby kupiły sobie jabłko w jednym kolorze. Czy to będzie czerwone, czy żółte, czy zielone, to nie jest istotne, dlatego że jeżeli kupimy takie jabłko, które ma już w sobie dwa kolory, to będzie nam to delikatnie przeszkadzało w zobaczeniu światłocienia. A teraz rysujemy to, rysujemy to na podstawie mojego poprzedniego tutoriala o rysowaniu kuli, dlatego zmiana koloru na inny będzie nam nieco utrudniała pracę. Także biegnijcie do sklepu, kupcie sobie jabłko, kupcie sobie modela w jednym kolorze i zaczynamy pracę.
Dla tych osób, które mają problem z zobaczeniem światłocienia, przygotowałam taką serię zdjęć. Na jednym jest to zdjęcie kolorowe, później zdjęłam kolor, zostawiłam zdjęcie czarno-białe, a następnie na trzecim zdjęciu jest podkręcony kontrast tak, aby strona oświetlona była biała, a strona w cieniu była już bardzo ciemna. Pozwoli to Wam tak na początek określić dokładnie, która strona jest jasna, a która strona jest ciemna. Do niektórych zdjęć dołożyłam koło, żebyście też mogli ocenić kształt jabłka, że ono nie jest tak naprawdę okrągłe ani kuliste. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Natomiast rysujemy z natury, a nie ze zdjęcia. Zdjęcie jest tylko pomocnicze.
To jabłko, nasz model, popisałam pisakiem. Zrobiłam mu takie linie pomocnicze i będziecie je zaraz mieli w narożniku tego filmu pokazane. I będę to jabłko rysowała z takiej perspektywy. Ważne jest, żebyście zwrócili uwagę na kształt tego jabłka, że ono nie jest okrągłe. Tam na jednej fotografii było sfilmowane z takim pomarańczowym kołem to jabłko. I jeżeli tylko uda Wam się dobrze narysować ten pierwszy kształt, to będzie fantastycznie. Jak macie to zdjęcie tego jabłka, to możecie również popatrzeć, jak się układają te pionowe linie w naszym jabłku i spróbować je odtworzyć. One nam tutaj zbudują ten kształt w tą stronę tego jabłka. To, co robiliśmy na poprzednim tutorialu, czyli również w tą stronę możemy to jabłko sobie tutaj wyrysować. Będzie nam za chwilę łatwiej znaleźć miejsca, w których jest światłocień. Jeżeli mamy już narysowany kształt naszego jabłka, bardzo się postaraliśmy, to teraz chciałabym Wam wytłumaczyć, jak narysować to miejsce z ogonkiem, które jest wgłębione. Spróbuję Wam to przybliżyć, nie jest prosto, ale gdybyśmy mieli zrobić taką konstrukcję, która byłaby lejkiem do środka i byśmy nawet skorzystali z tego naszego tutaj narzędzia, czyli mamy taki lejek do środka. O, zrobione, ok. Teraz do tego nasze jabłko ma zawsze tutaj jakby taką wypłaszczoną powierzchnię, którą ja tutaj narysuję. To jest jakby takie płaskie miejsce w tym jabłku, na którym te linie, które będziemy rysować od tego punktu, który jest, tu się zaczyna ogonek i będziemy rysować do góry i po okręgu, po brzegu jabłka tego najwyższego, jakby wszystkie linie tutaj, tak? Te tutaj zakręcają od razu, czyli jakby ich nie widać, one nie wychodzą nawet z tego. Ok.
Czyli zobaczcie, mamy teraz taką sytuację, tu mamy linie, które sobie troszkę wzmocnię. Tu jest kształt naszego jabłka. Możemy sobie tutaj tę linię dorysować, a weźmiemy gumkę i teraz to, co jest w środku tego jabłka, czego już nie potrzebujemy, wymażemy. To zobaczcie, dzięki temu powstała nam jakby taka opowieść o tej, o tym wgłębieniu, które jest w jabłku. Hmm? Warto to sobie przetrenować kilkukrotnie, dlatego że w ten sposób nauczycie się malować jakby każdą, każdą powierzchnię, która jest wgłębiona w okrągłym przedmiocie. I to by było na tyle na, w pierwszej części o malowaniu jabłka. Proszę, abyście przetrenowali do kolejnych zajęć ten element rysunku.